Serdecznie w rozmowach w tłoku będą to rozmowy wyjątkowe, nie będzie ani słowa o PiSie, ponieważ taśmy... <laughs> O, dzięki. Ponieważ taśmy Oleksego spowodowały, że lewica wypłynęła do tego stopnia, że nawet Robert Makłowicz gotował w siedzibie S L D. Naprawdę, moi drodzy. Tymczasem moimi gośćmi będzie niezwykła para, otóż polityk zapuszczony Włodzimierz Cimoszewicz i uwaga, kobieta, która nawet jeśli chrapie, to chrapie Mozartem. Jolanta Kwaśniewska, dobry gust S L D. Proszę bardzo. No, Włodek, Włodek.
Dzień dobry.
Już, już, Włodek, Włodek, Włodek.
Przepraszam, panie Szymonie, ale nie mogę wyhamować konika.
Włodek, Włodek, siadaj. Nie, nie. Nie masz konia. Nie ma konia, nie ma.
Dzień dobry, przepraszam.
Nie ma.
Panie Szymonie, dzień dobry, witam serdecznie, ale będę dzisiaj może troszeczkę niekulturalna w mordkę sarny, ale wie pan, wszystko to przez te taśmy, kłamliwe taśmy Oleksego.
Tak?
Wie pan, że on mojego Olka nazwał żulem? Ale przecież, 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 proszę pana, mój Olek pił zawsze kulturalnie, proszę pana. No w operze, w filharmonii, no w ostateczności na cmentarzu.
A jeżeli już, to w ogóle zdaje się tylko Chopina, prawda?
No tak, Chopina to pił tańcząc poloneza, proszę pana.
Aha. Dobra, okej.
E, Dzień dobry państwu, witam. Panie Szymonie, gdy mi echo puszczy... Przepraszam, ja może to zdejmę. Gdy mi echo puszczy doniosło, co się stało, postanowiłem dosiąść mojego żubra i przybyć tutaj z pomocą e, lewicy.
Tak, proszę właśnie.
No cóż, Joleńko, możesz się powachlować. Józek zawsze miał ostry język, jak był marszałkiem Sejmu, e, zwykł mawiać. Za głosowało siedemdziesięciu ośmiu posłów, przeciw głosowało stu czterdziestu ośmiu. Stwierdzam, że Sejm poprawkę roz... <clears throat> Przepraszam.
No właśnie, zaraz. Mam nadzieję, że proszę państwa, hmm, okej, że dziś padną też kulturalne słowa, ale widzę, że i to mnie cieszy, że ma pan w dalszym ciągu zwierzęcy temperament. Panie Włodku.
Yy, Dziękuję, panie Szymonie. No cóż, nie, nie na darmo nazywają mnie w puszczy królem wszechzwierząt, prawda? Prze... Yy, Państwo pozwolą, że się przedstawię. Włodzimierz Simba Cimoszewicz. A cóż, no ja puszczę traktuję tak jak S L D. Oglądam, czy wszystko jest w porządku i poluję na ładne łanie. Dzień dobry.
Och, zazdroszczę ci, Włodku, tego twojego wariactwa. Ach, tak chętnie bym sama zaskowyczała.
Może zaskowytać.
Och,
Jak my się rozumiemy
Okej.
przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, ale to wszystko przez te taśmy Oleksego, no.
bez słów, rzeczywiście.
Ja już nawet zastanawiam się, czy nie wycofać się z życia prywatnego, panie Szymonie. Faktycznie w jednej sprawie to zgadzam się z Oleksym, mianowicie, że ten Olejniczak to jest narcyz, proszę państwa.
No, a Jolka, tak ci powiem w tajemnicy, Że jak przyjechał do mnie do Puszczy Miller,
A z których Millerów?
no, z tych Millerów, <laughs> z tych, z tych,
A, z tych. A, rozumiem, to spo- zmienia postać rzeczy. No i co?
to puścił mi kasetę, wyobraź sobie, na której Olejniczak, <coughs> przepraszam, <coughs> na której Olejniczak mówi po angielsku, wyobraź sobie, włączam, a tam dziewięćdziesiąt minut ciszy. <laughs>
Ach, no tak.
Silence.
Słuchajcie, cała ta lewica obecna to banda plotkarzy. Ja myślałam, że chociaż Oleksy potrafi trzymać język za zębami. Przecież tyle lat był szpiegiem i pary z ust nie puścił.
Właśnie, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, może dzisiaj puści, bo to przed wami, moi kochani, mistrz mowy polskiej Józef Oleksy.
Tak.
Proszę bardzo.
No.
Plotkarz, gaduła, zdrajca, co tutaj jeszcze robisz? I tutaj chcesz narobić kaszany?
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Uciekaj, znikaj w politycznym odbycie, ty.
W jakim odbycie?
Zobacz, zobacz, zobacz.
Dobry wieczór.
No w, nie, w nieżycie, no, no nie wiem, w niebycie, no.
W niebycie.
To umówcie się w końcu, gdzie no.
Zobacz. Co ty tam szukasz? Co ty tam...
Pluskwy pewnie.
Co, pluskwa to... Pluskwa to przez takie... Miłe... O, kochane, sympatyczne zwierzątko, zobacz. A jak się... Nie, nie bój się, a jak się, zobacz. Jak się naciśnie, to on robi tak plusk! O. I stąd nazwa się wzięła.
O.
No właśnie, bardzo dziękuję, panie Włodku. Spokojnie, panie premierze, chciałem pana uspokoić. Naprawdę ma pan u nas gwarancję świetnego nagrania w Dolby Surround, stereo i nie będzie czekało pół roku.
Jasna cholera, to jakiś spisek. To pewnie PiS to wszystko przygotował. Panie Szymonie, no, albo to ten aktor, co mnie naśladuje. Wie pan, który, proszę pana, niech pan zobaczy, niech pan zobaczy, jak ja się śmieję, tak, ha, ha, no nie? Widzi pan, jak mi się policzki układają, a ten
Tak, tak.
Tak.
ochnia, proszę pana, to jak się śmieje, to tak, ha, ha, na pewno go podstawili, jestem pewien.
To wygadujesz bzdury jak zwykle.
Ach, Józefie, okręcisz bardziej niż ja przed komisją Orlenu. Biodrami oczywiście.
Po pierwsze, ja z Guzowatym nigdy nie rozmawiałem. Po drugie, gdy z nim rozmawiałem, to miał taki podsłuch na, na sobie, jak Ryszard Kalisz.
A, duży, no tak.
I byłbym ostatnim kretynem, kurwa, gdybym takie rzeczy paplał.
Ojej, no tak. No tak. No cóż, prawda?
Cóż, panie... Yy, panie Szymonie, żubry w takiej sytuacji mają jedno powiedzenie. <clears throat> Przepraszam.
Ojej.
E, Józku, kochany, powiem jedno, zakapowałeś, zamknij się teraz, zakapowałeś swoich przyjaciół z S L D, a zdrada w S L D jest jak ciąża w L P R.
Tak. Nie no, kurwa, nie można.
Raz się pojawi, raz się pojawi, już jej nie usuniesz. Cicho, ja zaraz, bo ja bym musiał...
O Jezu, nie, spokojnie, nie, no.
Panie Józefie, a nie żałuje pan tego spotkania? To w końcu pana polityczny koniec.
Nieprawda, nie zgadzam się z panem. Ludzie mnie zaczepiają na ulicy i mówią, po raz pierwszy ktoś do nich po polsku przemówił. Nawet, nawet proszę pana, otrzymuję oferty pracy. Jeden reżyser zadzwonił do mnie i powiedział, że potrzebuje ode mnie, żebym mu napisał, proszę pana, scenariusz do filmu Psy trzy, proszę pana.
Tak, tak, dobrze trafił.
A, no tak. Tak, tak, dobrze trafił.
Bo wiedział, że masz język jak brzytwa i mam nadzieję, że w końcu sobie coś nim obetniesz. <laughs> Ale to, że powiedziałeś, że Olek brał w łapy, jest oburzające.
Ależ droga Jolu, ja mówiłem, że on brał, że on brał środki przeciwbólowe, antydepresyjne i nawet na odchudzanie.
Co?
On w ogóle do mnie kiedyś powiedział, że jeżeli będzie taki gruby, że będzie, jak będzie jeszcze grubszy, to nawet nie będzie się mógł schylić po kopertę.
No właśnie, e, i znowu pan to zrobił, prawda?
Co takiego?
No, pan pogrąża kolegę, prawda?
Kiedy? A cóż ja takiego k***a powiedziałem?
No co teraz? Co? No,
O, znowu
Co pan? Znowu się tam pan do mnie przyczepia, jak ten dupek Miller, proszę pana.
No i znowu, no i znowu, no.
Niech pan mi nie przerywa. Ten dupek Miller wraz z tą hołotą eseldowską, barachło, to koniec lewicy, proszę pana, w tym pieprzonym kraju.
Ma pan kolejne ostrzeżenie naprawdę ode mnie i to już chyba ostatnie.
Dobra, dobra.
E, proszę państwa, a tymczasem moim ostatnim gościem jest ceniona ekspertka od wszystkiego, tak?
no. Kto?
Laureatka bursztynowego słowika z Sopotu, różowej landrynki z Las Vegas i fioletowo-beżowego pawia z muszli. Powitajmy Helenę Vondraczkową. Ahoj!
Ahoj! Ahoj, Szymonie! Ahoj wam wszem!
Dzień dobry.
O, tak, ahoj, ahoj, ahoj! Ja jestem moc szczęśliwa, gdy tylko mogę występować dla polskiej publiczności, bo nikt nie ma dla mnie tyle cierpliwości, co wy. Ja was miluję! Ahoj!
Super.
Kochana, dzień dobry.
Ahoj, Helenko. Cieszymy się bardzo. E...
Nareszcie będzie wesoło.
I tak ja też.
Tak, cieszymy się, ale właśnie powiedz, Helenko, co ciebie do nas sprowadza? No.
No ale jak to, Simone, je to jasne. Nawet nad Wełtawę dotarli nowinki, iż polski przemysł muzykowy przeżywa wielki renesans. Ponoć niejaki D J Gudzoś, a M C Oli, szacunek.
Oj, do was dotarło już, tak?
Tak, tak, ano.
O, dotarło.
Nagrali płytę, która se od razu stała przebojkiem, a będę dołączona do każdowatej gazetki. Oni me poprosili, abym nagrała chorki. <laughs> Takie żingle.
A, chórki.
<laughs> Tak, a to będzie polegało na tym, że oni wszak ino rapują, a ja będę śpiewać, Ahoj, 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 hoj, hoj. O, bardzo ładnie. Tak, dziękuję, dziękuję moc, to jest bardzo miłe.
Ty musisz, Heleneczko, wystąpić na sejmiczku w związku z tym, dokładnie.
Ano.
A tymczasem, moi kochani, jak skomentujecie fakt, że e, nastąpiło przyjazne spotkanie premiera Kaczyńskiego z Donaldem Tuskiem w fakcie?
Panie Szymonie, ja uważam, że trudno to teraz skomentować. Dowiemy się za pół roku, jak opublikują nagranie, proszę pana. Zresztą, co ja będę opowiadał, co ja będę mówił, za chwilę kurwa powiecie, że wam się intonacja nie podoba.
U nas w Czechach to było bardzo popularne spotkanko. Ogólnie czeska telewizja tr- podaje transmisję polskich spotkanek a konferencjów prasówkowych e, z podłożonymi smichami w odcinkach jako serial komediowy Kretinkowa Koalicja.
No tak.
A mieliście może tam transmisję z chrztu Ludwika Dorna?
Nie wiem.
Podobno była znakomicie, było bardzo wzruszająco. Goście płakali ze śmiechu, jak pan Jarosław niósł na rękach do ołtarza pana Ludwika. A matka chrzestna, pani Zyta, wydłubywała z chrzcielnicy złocenia w celu uzupełnienia luki w budżecie.
Ale to jest same diwy u was.
Panie premierze, poseł Maksymiuk widział pana przez chwilę jako e, doradcę samoobrony, prawda?
Ależ drogi panie Szymonie, gdybym ja w tym rządzie miał komukolwiek i cokolwiek doradzać, proszę pana, to ja bym po prostu poprosił, zaapelował o powrót do czasów szlachetnych P Z P R u, war- pięknych wartości, proszę pana, takich jak, proszę pana, totalitaryzm, czy proszę pana, zamordyzm. To były, proszę pana, piękne czasy, proszę pana, wzruszające zjazdy, proszę pana. Nie tylko alkoholowe, również zjazdy partii, proszę pana. To były piękne czasy, spotykaliśmy się, sami swoi, proszę pana. Gorzałka się, proszę pana, lało, podsłuchów nie było, kurwa, nikt się nie przypierdalał.
No po prostu uszy więdną.
Ależ drogi Józefie, o zapomniałeś, że w tym kraju wartości P Z P R u były, są i będą wiecznie żywe.
Proszę Państwa, dwunaste obrady plenum K C P Z P R ogłaszam za zamknięte. Proszę o powstanie towarzyszek i towarzyszy. Sztandar P Z P R Józefa Oleksego wyprowadzić. Dziękuję.
Ale tak.
Proszę państwa, w tym momencie rozpoczęła się ceremonia wyprowadzenia sztandaru P Z P R Józefa Oleksego, a ja zapraszam na pozycję aseksualną.
Szczuka kochanie.
Pozycja na filozofa.
Partnerka chciałaby pogrążyć się w hedonizmie, ale partner, nie przejmując się niczym, puszcza ją kantem.